Dobry wieczór. A do Waltera mam pytanko. On w zespole z Florydy, jako Florida Gators, został najbardziej zwycięskim zawodnikiem w historii. Taką ścieżką naturalną wydaje się NBA. Że marzenie każdego koszykarza to jest NBA. Jak tam u niego z marzeniami o NBA, z przyszłością?
I think that I did a great in college, but I think that the NBA is a good league, but in Europe is a great league too. So I think you can learn how two different games is, the game in Europe and the game in the NBA. So I try to learn a little bit about the game in Europe and probably come back and make it both.
Try in NBA.
Try to do both. And I think I got two offers to go to camps in the NBA this year. I got an offer to go to Minnesota and the Warriors, but no, it was nothing guaranteed. And I prefer to come to Europe and grow as a better player.
Jak najbardziej jego kariera w koledżu no, bardzo dobrze się rozwijała, natomiast NBA jest bardzo dobrą ligą, natomiast ligi europejskie są również bardzo dobre, to są dwa różne style gry, dlatego postanowił spróbować tego drugiego stylu gry. Miał zaproszenie na dwa obozy, natomiast nie było to nic gwarantowane, dlatego postanowił spróbować stylu gry preferowanego w Europie i spróbować w europejskiej lidze.
Tak, jak to jest z jego obywatelstwem? Bo on pochodzi z Puerto Rico, w tej chwili reprezentuje Wyspy Dziewicze, a jeszcze ma obywatelstwo amerykańskie. Mogła pani zapytać, jak to jest z tymi trzema...
A mogę wytłumaczyć od razu?
Pani powie nam?
No oczywiście.
Okej.
Jeżeli chodzi o Waltera, to początkowo Puerto Rico stwierdziło, że jest za niskim graczem, żeby reprezentować ich kraj. Kiedy dostał, ponieważ jego babcia ze strony ojca pochodziła z Wysp Dziewiczych, dostał propozycję gry w drużynie narodowej Wysp Dziewiczych i z tej propozycji postanowił skorzystać.
Ja mam pytanie do obu panów. Co jest ich największym atutem na boisku? Siebie określili.
What is your
What? I would say the run team and trying to get my teammates better and probably shoot and defense.
To, że stara się, żeby jego koledzy z drużyny grali coraz lepiej, na pewno rzut i obrona.
And you? The same question.
His strength?
Your strength.
My strength, I would say attacking the goal and rebounding, defense. Just like I said, whatever it takes, I'm gonna do it.
Zarówno atak, jak i obrona, wszystko, czego od niego jest wymagane. Tutaj wszystko.
Pytanie, czy Polska z czymś jeszcze im kojarzyła oprócz John Paul II i Lech Walesa? Czy z czymś jeszcze? Przed przyjazdem.
Może nie kojarzyła.
Może w ogóle nie kojarzyła się z tymi dwoma panami? Ja nie sądzę.
I didn't know a lot about Poland, but I got friends that play in the league, like Andres Rodriguez and Christian Dalmau, and they tell me a little bit about it. And then I got excited when they told me about it, and they told me that it was a great, great league.
Tak naprawdę bardzo mało wiedzieli o Polsce, zanim przyjechali tutaj. No, ma znajomych, którzy grali w naszej lidze, opowiedzieli trochę o Polsce, no i powiedzieli, że jest naprawdę dobra liga, także tyle wiedział przed przyjazdem. You know about Poland?
I really didn't know much, but I was looking forward to seeing it. So when I got off the plane, I was really excited. So
And make sure you say that it was hot.
yeah, <laughs> yeah, I thought it was hot.
Make sure you say that.
<laughs>
Też niestety nie wiedział, nie miał żadnych informacji na temat Polski, natomiast jest bardzo podekscytowany, że tu gra i chcę powiedzieć, że myślał, że będzie tutaj gorąco w Polsce.
Zobaczy w lutym.
W związku z tym, że obaj panowie mają spore rodziny, bo jeden ma trójkę dzieci, drugi dwójkę i żonę, planują jakoś ściągać, jeżeli zostaną tutaj oczywiście do naszego kraju, czy to na odległość będzie tak troszeczkę?
Your family come here to Poland?
Yeah, they'll come. They just waiting on their passports and stuff like that. So when they get that straight, they'll be here.
Jak najbardziej przyjadą, natomiast czekają na paszporty i wszelkie dokumenty.
A Waltera w ogóle jak...
Jeżeli chodzi o Waltera, to żona i dzieci przyjadą prawdopodobnie po okresie próbnym, jeżeli podpisana zostanie umowa, na pewno tutaj takie ma plany, żeby sprowadzić swoją żonę rodzinę.
Jesteś z nim gościu jeszcze?
A jak rodzina Waltera, powiedzmy, zareagowała na to, że wyjeżdża na drugi koniec świata w zasadzie w stosunku no na drugi kontynent, daleko, straszliwie, tak?
No a co z nim robili?
Tak z dnia na dzień zmiana życia.
Która była
They always follow whatever I do, and they really good supporters. So I like that about my wife, and she says something new, so she will try, and wherever I go, she will go.
Bardzo dobrze zareagowali, bardzo wspierają Waltera w tym, co robi. Żona powiedziała, że jak najbardziej zawsze będzie wspierała go w tym,
Home.
do czego dąży i co chciałby robić.
I would lose that shit.
A
And what with your family? What they said when you said that you move to Poland?
They always supported me, whatever I do. So they was kind of scared because I was gonna be so far away from home, but it was a great experience for me, and it's gonna be a great experience for them. So they gonna support me.
Zawsze mnie wspierali, cokolwiek bym robił, to jest trochę się obawiał przed tym, ponieważ jest z dala od domu, no natomiast zawsze go wspierali i dlatego jest z tego zadowolony.
panowie jakoś mogą porównać swój styl gry do jakiegoś znanego koszykarza na przykład?
Which basketball favorite basketball players?
Like me? I would compare myself, like I like Allen Iverson a lot, and I'm short, I can shoot, and I can see myself like Allen Iverson.
Walter mógłby porównać się do Allena Iversona, podobnie rzucają, także jeżeli miałby do kogoś się porównać, to do Allena Iversona.
I would compare myself to probably LeBron James.
Nie jest zaskoczenie, ale wybrał LeBrona Jamesa, także zdecydowanie ten styl gry.
Mhm.
<laughs> Say Kobe.
Ja mam jeszcze pytanie do Waltera jedno. Czy on, bo tutaj słyszeliśmy od pana trenera i pana prezesa, że on przyjeżdża i może być jedynką, dwójką, czy woli rozgrywać i na konto drużyny grać, czy też woli sam zdobywać dużo punktów i te swoje statystyki polepszać?
Kobe.
What LeBron James like?
Well, I like to play both positions. I don't mind if it's 1 and 2. And I like the point guard so I can run the team around and make my teammates better. And I like the fast game. I like to run and finish layups, and I can score a lot.
Może grać zarówno na jedynce, jak i na dwójce, natomiast jeżeli chodzi o styl gry, na pewno będzie starał się, żeby grać dla drużyny, natomiast lubi też dużo rzucać i zdobywać dużo punktów.